Dwunaste Mistrzostwa Świata w piłce nożnej mężczyzn odbyły się w dniach trzynastego czerwca jedenastego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku w Hiszpanii. Po raz pierwszy w historii mundialu wystąpiły dwadzieścia cztery drużyny. Zadziało się tak dlatego, że na świecie rosła popularność piłki nożnej oraz to, że stacje telewizyjne naciskały na rozszerzenie mundialu. Poza tym prezydent FIFA Jean Havelange obiecał mniej rozwiniętym krajom, że powiększy dla nich liczbę uczestników. Ciekawostki mundialowe z Hiszpanii tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa to między innymi zwycięstwo Węgrów nad Salwadorem dziesięć jeden i jest to najwyższe zwycięstwo do tej pory w historii mundiali. Kolejną ciekawostką jest to, że najmłodszym reprezentantem, najmłodszym piłkarzem, który wystąpił w finałach Mistrzostw Świata, był reprezentant Irlandii Północnej Norman Whiteside. Miał w momencie debiutu siedemnaście lat czterdzieści jeden dni. Tym samym pobił rekord Pelego, który na mundialu w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku w momencie debiutu miał siedemnaście lat i dwieście trzydzieści pięć dni. Kolejną sprawą na mundialu w Hiszpanii było to, że po raz pierwszy w historii Mistrzostw Świata o awansie zadecydowały rzuty karne. Miało to miejsce w meczu półfinałowym Francja-R F N. Kolejną ciekawostką jest to, że Włochy stały się pierwszą drużyną, która awansowała z pierwszej rundy bez wygrania meczu. Do eliminacji mundialu przystąpiło aż sto pięć krajów z sześciu konfederacji, które walczyły o dwadzieścia dwa miejsca, gdyż obrońcy tytułu Argentyna i gospodarz Hiszpania miały zapewniony start w finałach. Niespodzianką był brak wicemistrzów świata Holendrów, którzy byli gorsi w swojej grupie od Francji. Zabrakło również Urugwaju oraz Meksyku. Po raz trzeci z rzędu na mundial zakwalifikowali się polscy piłkarze. W trakcie eliminacji po pierwszym meczu z Maltą ówczesny trener Polaków Ryszard Kulesza podał się do dymisji i został odwołany ze stanowiska selekcjonera. W związku z tak zwaną aferą na Okęciu, o której szerzej opowiem w innym odcinku. Kuleszę zastąpił Antoni Piechniczek. Eliminację Polacy przebrnęli koncertowo, a oto ich wyniki. Polacy startowali w grupie eliminacyjnej siódmej i mecze Malta Polska zero dwa, Malta N R D jeden dwa, Polska N R D jeden zero, N R D Polska dwa trzy, N R D Malta pięć jeden, Polska Malta sześć zero. Polacy wygrali grupę z kompletem zwycięstw i awansowali na mundial. Forma Polaków przed turniejem była zagadką, gdyż siedem miesięcy przed rozpoczęciem mundialu wprowadzono w Polsce stan wojenny i poza drużynami klubowymi żadna reprezentacja nie chciała grać z krajem, który jest w stanie wojny. Dzięki temu, że liczbę drużyn powiększono z szesnastu do dwudziestu czterech, na mundialu było kilku debiutantów z Azji i Oceanii czy strefy CONCACAF. Ze strefy Azja-Oceania na mundial pojechali sami debiutanci Kuwejt oraz Nowa Zelandia. Z Ameryki Południowej Brazylia, Chile, Peru oraz obrońca tytułu Argentyna. Z Ameryki Północnej Honduras jako debiutant i Salwador. Z Afryki także sami debiutanci Algieria i Kamerun. Z Europy pojechali R F N, Austria, Belgia, Francja, Z S R R, Czechosłowacja, Węgry, Anglia, Jugosławia, Włochy, Szkocja, Irlandia Północna, Polska i zagrał też gospodarz Hiszpania. Maskotką mundialu była uśmiechnięta pomarańcza Naranjito, ubrana w strój reprezentacji gospodarzy z piłką w ręce. Hiszpański turniej rozegrano na aż rekordowo siedemnastu stadionach w czternastu miastach. Alicante, Estadio José Rico Pérez. Barcelona, tam były dwa stadiony, Camp Nou i Estadio de Sarria. Bilbao, Estadio San Mamés. Elche, Nuevo Estadio. Gijon, El Molinón. La Coruna, Estadio Municipal de Riazor. W Madrycie również dwa stadiony, Estadio Santiago Bernabéu, Estadio Vicente Calderón. W Maladze Estadio La Rosaleda, Oviedo, Estadio Carlos Tartiere, Saragossa, Estadio La Romareda, Sevilla i tutaj również dwa stadiony, Estadio Benito Villamarin i Estadio Sanchez Pizjuán, Valladolid, Nuevo Estadio José Zorrilla, Vigo, Estadio Balaidos, Valencia, Estadio Luis Casanova. dwadzieścia cztery drużyny zostały podzielone na sześć grup, po cztery drużyny w każdej. Dwie najlepsze awansowywały do kolejnej rundy, a tam z kolei dwanaście drużyn zostało podzielonych na cztery grupy, po trzy ekipy. W każdej zwycięzcy tych grup grali w półfinale w systemie play-off. W grupie pierwszej zameldowali się Kamerun, Peru, Polska, Włochy. W grupie drugiej Algieria, Austria, Chile, R F N. W grupie trzeciej Argentyna, Belgia, Salwador, Węgry. W grupie czwartej Anglia, Czechosłowacja, Francja, Kuwejt. W grupie piątej Hiszpania, Honduras, Irlandia Północna, Jugosławia. W grupie szóstej Brazylia, Nowa Zelandia, Szkocja i Z E S Związek Radziecki. Wyniki grupy pierwszej, grupy Polaków. W pierwszym meczu Polacy zremisowali z Włochami bez bramek zero zero. Włosi zdezorientowali, nie mieli pojęcia, w jakiej Polacy są formie. Zresztą Polacy również nie mieli pojęcia, w, w jakiej są formie. Mecz rozegrany asekuracyjnie z dwóch stron i skończyło się bezbramkowym remisem. Kolejny mecz również zero zero Peru, Kamerun. Włochy, Peru jeden jeden. Kolejny mecz Polaków z Kamerunem. Tym razem wiązali tutaj wszyscy z nadzieją na zwycięstwo z Kamerunem, który debiutował. Niestety zero zero i już wszyscy zaczęli się niepokoić, bo remis z Włochami można było uznać za wynik bardzo w porządku. To już remis z Kamerunem, niestety to już była, to już zapaliła się wszystkim czerwona lampka. O co chodzi? No ale w meczu Polska-Peru Polacy do pięćdziesiątej piątej minucie także remisowali zero zero. No i już zapadł niepokój, ale w pięćdziesiątej piątej minucie sygnał do ataku dał Włodzimierz Smolarek, strzelając bramkę na jeden zero. Później bramki padały jak muchy. Lato w pięćdziesiątej ósmej, Boniek w sześćdziesiątej pierwszej, Buncol w sześćdziesiątej ósmej, Ciołek w siedemdziesiątej szóstej i było pięć zero. Peru odpowiedziało tylko honorowym trafieniem La Rosy w osiemdziesiątej trzeciej minucie i Polacy zmietli z powierzchni ziemi Peru pięć jeden i to była od pięćdziesiątej piątej minuty drugiej połowy taka polska drużyna, jaką chcieliby wszyscy oglądać. W ostatnim meczu Włosi zremisowali z Kamerunem jeden jeden. Włosi nie wygrali żadnego meczu i awansowali dalej, lecz z drugiego miejsca, bo pierwsze miejsce zajęli Polacy. Czterema punktami, Włosi trzy punkty, Kamerun, debiutanci wypadli bardzo przyzwoicie, trzy razy zremisowali i przegrali tylko awans z bramkami z Włochami. Peru na ostatnim miejscu. Wyniki grupy drugiej. R F N Algieria jeden dwa. Algieria również debiutant. Pogonił bardzo utytułowaną drużynę. Zachodnie Niemcy przegrały jeden dwa. Chile Austria zero jeden. R F N Chile cztery jeden. Algieria Austria zero dwa. Algieria Chile. Znowu Algieria wygrywa trzy dwa z Chile. No i mecz ostatni R F N Austria. Wielkie pretensje działaczy algierskich, że R F N Austria zagrali specjalnie na jeden zero dla R F N, ponieważ taki wynik promował obie drużyny do awansu. Algierscy działacze wyrazili sprzeciw, no niestety na nic się to zdało. R F N i Austria, mimo przez wielu uważanych za mecz ustawiony, no przechodzą dalej, no nic się wtedy nie dało z tym zrobić. Algieria przegrała tylko bramkami, ale wypadła jak na debiutanta z Afryki bardzo dobrze. Chile bez punktów na ostatnim miejscu. W grupie trzeciej Argentyna-Belgia zero jeden i później rekordowe zwycięstwo w historii mundiali Węgry-Salwador dziesięć do jednego. Srogie lanie, srogie lanie Węgrzy tu sprawili państwu z Ameryki Środkowej. Argentyna, Węgry, już tu Węgry takie cwane nie były. Argentyńczycy cztery jeden wygrali z Madziarami. Belgia, Salwador, tu Salwador trochę się zrehabilitował, przegrał tylko jeden zero. W kolejnym meczu Belgowie zremisowali z Węgrami jeden jeden, a Argentyna wygrała z Salwadorem dwa zero. Belgia z pierwszego miejsca awansowała, Argentyna z drugiego. Węgry mimo pięknego, rekordowego zwycięstwa odpadają na trzecim miejscu. Salwador bez punktów na czwartym. Grupa czwarta. Anglia, Francja trzy jeden. Czechosło- Czechosłowacja, Kuwejt jeden jeden i tu debiutujący Kuwejt. Jeden punkcik, jedna bramka w pierwszym debiutującym, debiutanckim meczu. Anglia, Czechosłowacja dwa zero. Francja, Kuwejt, no tu już nie było tak dobrze. Francja wygrała cztery jeden z Kuwejtem i później Francuzi trzeci mecz w grupie zremisowali z Czechosłowacją jeden jeden. Kuwejt grał z Anglią i tutaj nie przyniósł wstydu, przegrał jeden zero, ale walczyli dzielnie. Kuwejt zajął ostatnie miejsce w grupie, Czechosłowacja była trzecia, a awansowały Anglia z pierwszego i Francja z drugiego. Grupa piąta, Hiszpania, Honduras. Kolejny debiutant Honduras nie przyniósł wstydu, postawił się o wiele wyżej notowanemu przeciwnikowi Hiszpanom, zremisował jeden jeden. Hiszpania, no falstart, falstart. Jugosławia, Irlandia Północna zero zero, Hiszpania, Jugosławia dwa jeden, Honduras, kolejny remis, tym razem z Irlandią Północną jeden jeden. Później w trzecim meczu Honduras minimalnie przegrał z Jugosławią zero jeden i nie miał prawa się wstydzić tego występu na swoim pierwszym mundialu. Hiszpania przegrała ostatni swój mecz z Irlandią Północną zero jeden, ale jakimś psim swędem bramkami wyprzedzili Jugosławię i z drugiego miejsca awansowali. Irlandia Północna pierwsza, Honduras na ostatnim miejscu z, dw- z dwoma punktami, z dwiema strzelonymi bramkami. W grupie szóstej chyba jedna z najlepszych w historii reprezentacji Brazylii, je- jeden z najlepszych składów, jaki występował na mundialu. Pokonał Związek Radziecki dwa jeden. Później Szkocja pokonała Nową Zelandię, która debiutowała, no nie, po, nie poszło jej aż tak dobrze jak innym debiutantom, no ale jakoś tam sobie grali. Później Brazylia rozbiła Szkocję cztery jeden. Związek Radziecki rozbił Nową Zelandię trzy zero. Związek Radziecki zremisował z Szkocją dwa dwa i Brazylia rozprawiła się z Nową Zelandią, wygrywając cztery zero. Nowa Zelandia, no ten debiut na mundialu mógł być lepszy, no ale cóż zrobić. Dwie bramki zdobyte, zero punktów, ostatnie miejsce w grupie. Szkocja na miejscu trzecim, Związek Radziecki z drugiego miejsca wyszedł i Brazylia w koncertowym stylu wygrała grupę. I w drugiej rundzie w grupie A Belgia spotkała się z Polską. No i tu Polacy już zagrali na miarę swoich możliwości. Zbigniew Boniek, jeden z najlepszych piłkarzy wtedy świata, przynajmniej jeden z najlepszych piłkarzy Europy. Hat-trick w czwartej, w dwudziestej szóstej i w pięćdziesiątej trzeciej minucie. Słynny hat-trick Bońka na Camp Nou i Polacy mocno weszli w drugiej rundzie. W kolejnym meczu Belgia przegrała z Z S R R zero jeden i już wiedziała, że żegnają się z mundialem. I w drugim, w kolejnym meczu Związek Radziecki z Polską zremisowali zero zero. Mecz również na Camp Nou to był zwycięski remis Polaków. Polacy wygrali grupę i z pierwszego miejsca awansowali do półfinałów. W grupie B R F N zremisowało z Anglią zero zero. Później R F N zremis-, yy, przepraszam, R F N wygrał z Hiszpanią dwa jeden i Hiszpania z Anglią zremisowała zero zero. R F N wyszedł z pierwszego miejsca do półfinałów. Grupa C. Argentyna, Włochy jeden dwa. Argentyna, Brazylia. Tu Brazylia wygrała gładko trzy do jednego.
I mecz Brazylia-Włochy. Brazylii wystarczył remis do awansu. Niestety przegrali dwa trzy z Włochami. Ten mecz uznawany był wtedy za jeden z najlepszych meczów na tym mundialu, o ile nie najlepszy. I Brazylia zasłynęła tym mundialem, że to była najlepsza drużyna która Brazylii, która nie awansowała do półfinałów historii. W grupie D Austria, Francja zero jeden, Austria, Irlandia Północna dwa dwa, Irlandia Północna, Francja jeden cztery. Francuzi wygrali grupę i awansowali do półfinałów. W półfinale w meczu Polska-Włochy, no Polacy niestety przegrali zero dwa. Zbigniew Boniek nie mógł grać na tym meczu, ponieważ dostał żółtą kartkę w meczu ze Związkiem Radzieckim. Wielkie pretensje mieli później wszyscy do Antoniego Piechniczka, że Andrzej Szarmach został przez niego wysłany na trybuny i Polacy bez Szarmacha, bez Bońka, czyli można powiedzieć bez dwóch armat, przegrywają na Camp Nou z Włochami. Dwie bramki zdobył Paolo Rossi w dwudziestej drugiej i w siedemdziesiątej trzeciej minucie i Polacy musieli zadowolić się grą o trzecie miejsce. W kolejnym meczu R F N Francja było jeden jeden po dziewięćdziesięciu minutach, później dogrywka trzy trzy, aż wreszcie rzuty karne, które lepiej wykonywali piłkarze R F N i wygrali pięć do czterech. No i w meczu o trzecie miejsce Polacy spotkali się Francją w Alicante na Estadio José Rico Pérez. Widzów dwadzieścia osiem tysięcy, sędziował Portugalczyk Antonio Garrido. Polacy w składzie w bramce Józef Młynarczyk dalej, Marek Dziuba, Janusz Kupcewicz, Paweł Janas, Waldemar Matysik, który zszedł w czterdziestej piątej minucie, Władysław Żmuda, Stefan Majewski, Andrzej Buncol, Grzegorz Lato, Andrzej Szarmach już zagrał w meczu o trzecie miejsce i Zbigniew Boniek także już powrócił. Roman Wójcicki wszedł za Waldemara Matysika w czterdziestej piątej minucie. Skład Francji: Jean Castenda, Manuel Amoro, Gérard Janvion, który w sześćdziesiątej czwartej minucie opuścił boisko. Dalej Philippe Mahut, Marius Trésor, René Girard, Jean-François Larios, Jean Tigana, który zszedł w osiemdziesiątej minucie, Bruno Bellone, Alain Curio, Gerard Soler, Christian Lopez wszedł w sześćdziesiątej czwartej minucie za Gerarda i Aviona, a Didier Six w osiemdziesiątej minucie wszedł za Jean Tigana. Polacy dostali bramkę w trzynastej minucie od Girarda, no ale wzięli się do roboty tuż przed przerwą. Andrzej Szarmach najpierw w czterdziestej minucie wyrównał stan na jeden jeden, tuż przed gwizdkiem na przerwę Stefan Majewski strzelił w czterdziestej czwartej minucie na dwa jeden i to była bramka do szatni. No ale to, co stało się chwilę po przerwie, rzut wolny, Janusz Kupcewicz tak kropnął piłkę w tak nietypowy sposób w krótki róg i podwyższył stan na na trzy jeden. Bramkarz francuski zupełnie zdezorientowany. Polacy mieli dwie bramki przewagi. Tak było do siedemdziesiątej drugiej minucie, gdzie bramkę Curiol zdobył na trzy dwa i to było tyle, na co Francję było stać w tym meczu. Wynik Polska-Francja trzy dwa i Polacy zdobywają po raz drugi srebrny medal, zajmując trzecie miejsce na mundialu. Drugi ogromny sukces Polaków. W finale Włosi spotkali się z R F N. R F N osłabione meczem z Francją, dogrywką, wypompowani Włosi w zasadzie spacerkiem wygrali trzy jeden. Bramki zdobywali Rossi w pięćdziesiątej siódmej, Tardelli w sześćdziesiątej dziewiątej minucie, Altobelli w osiemdziesiątej pierwszej minucie, Breitner od-, odpowiedział jedynie w osiemdziesiątej trzeciej minucie. Mecz rozgrywany na Estadio Santiago Bernabeu, dziewięćdziesiąt tysięcy ludzi. Sędziował Brazylijczyk Arnaldo Cesar Coelho. Włosi złoty medal, mistrzowie świata, pierwsze miejsce, drugie miejsce R F N, medale koloru srebrnego, pozłacanego, trzecie miejsce Polska, medale srebrne, czwarte miejsce Francja, medale brązowe. Należy tutaj podkreślić również fakt, że to był po raz pierwszy na mundialu wystąpił Diego Armando Maradona, wielki Argentyńczyk, jeden z najlepszych piłkarzy wszechczasów. To był jego debiut na hiszpańskich boiskach właśnie, jeśli chodzi o Mistrzostwa Świata. Królem strzelców został Paolo Rossi z Włoch, sześć goli, pięć goli zdobył Karl-Heinz Rummenigge z Niemiec. Po cztery gole mieli Zico z Brazylii i Zbigniew Boniek z Polski. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, daj mi łapkę w górę, suba, a będziesz na bieżąco z ciekawostkami na temat Mistrzostw Świata i Mistrzostw Europy. Możesz także dorzucić komentarz. Pragnę Was zaprosić na kolejny mój odcinek. Tym razem będzie to historia Mistrzostw Europy, które rozgrywane zostały w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Także serdecznie zapraszam. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.